Dzień dobry, witajcie. Powiem Wam, że my mamy w domu maniaka psiego patrolu. Psi Patrol, tą bajkę chyba znają przede wszystkim Wasze dzieci, no ale też pewnie rodzice takich dzieci w wieku przedszkolnym, wczesnoszkolnym. Janek jest mega maniakiem. Czasami było tak, że sobie siadam na przykład na kanapę, a on krzyczy: mamo, nie, nie, to ja od razu paraliż, na co ja siadam. A on mówi do mnie: Marszal tam leży. <laughs> Więc aż do tego stopnia. Chciałam Wam pokazać, że nawet mu kiedyś kupiłam koszulkę z psim patrolem. Wybaczcie, nie jest wyprasowana, ale to nie jest nasza nowa sztuka, tylko już całe lato w niej przechodził. Więc przechodząc do sedna, pokażę Wam, jakie zabawki mu teraz sprawiliśmy, właśnie z uwagi na to, że on tak bardzo uwielbia te pieski. A są one z najnowszej kolekcji, więc pomyślałam, że może warto pokazać, jak wygląda taki zestaw. Może ktoś po prostu chce zobaczyć przed kupnem, inaczej to zobaczyć na filmie, niż tylko zdjęcie pudełka gdzieś tam w sklepie. Janek czasami ogląda bajki i powiem Wam szczerze, że ja znam te bajki, które on ogląda, ponieważ zanim pozwolę po prostu mu na czymś się skupić, to sprawdzam, jakie treści tam są. To jest taki bardzo przyjazny przekaz, ponieważ jest tam właśnie grupa piesków, które jeżdżą na różne akcje, pomagają różnym osobom wyjść z trudnych sytuacji, ratują ich z opresji bądź jakiegoś niebezpieczeństwa. Więc przekaz i morał jak najbardziej w porządku. Czy Ty poznajesz, z jakiej to bajki?
Mamo, do psipatrol.
No Psi Patrol, otwieramy?
Tak.
To które najpierw?
Te.
Ten? A zobacz, tutaj są jeszcze.
<gasps>
<laughs>
To teraz otwieramy te.
Dobrze. A jak ty do mnie najczęściej mówiłeś w zabawie, że kim ja miałam być?
No tak.
Marszalem. Marszal to chyba dowodzi tymi pieskami, co?
Wkładasz pieski do tego?
Tak. Tak, chyba tak. Cieszysz się?
Tak. To się bardzo. Marzyłem o tym.
Naprawdę?
Prawda.
No dobra, to już nie przedłużamy. To taki jak w bajce?
Tak.
Wow. Kto tu jedzie?
Cześć.
Chase? Uwaga, a teraz... A teraz kto do ciebie jedzie?
Lewo.
<laughs> Tak. Uwaga, jedzie następny piesek do ciebie. Kto to taki?
Zuma.
Zuma i
Masa.
Marshall. Uwaga, zjeżdża. Uważaj. Wow! <laughs> Teraz ty. To czekaj, zamkniemy tego misiaczka. O. Widzisz, tu musisz tak równo włożyć i wtedy go puścić. O nie! Zgubiliśmy! Zgubiliśmy jednego pieska. Kogo brakuje?
Sky.
Gdzie jest Sky?
Tu jest.
To szybko, na pokład!
Oj, ale gdzie jest dla Sky miejsce?
Sky, zostań tutaj. I zamykamy. Będziemy teraz składać drugą zabawkę. Ona tutaj polega na tym, że będzie wyrzutnia i Marshall będzie pędził szybko gasić pożar. Ale generalnie te zabawki, które Wam teraz pokazujemy, one wszystkie są wykonane z metalu. Zresztą, tak jak widzicie, są właśnie z tej metalowej kolekcji. O, to i dobrze złożyłeś. To Ty złożyłeś? Super! Spróbuj to tutaj przyczepić, dobra?
Dobra.
O, ekstra! To kto teraz, ty czy ja?
A ja.
Wow! Wow! Wow, ale on jest szybki, Janek.
Mamo, ten pożar będzie szybko ugaszony.
Tak, szybko będzie ugaszony. Z takim szybkim pieskiem. Wow, już go nie ma.
<laughs> Tak.
Piona! Super! Mogę ja teraz spróbować?
Tak. 1, 2, 3, 4, start!
O! Wow! Sporo rzeczy mam dzisiaj do zrobienia, zresztą jak codziennie, więc myślę, że Janek będzie na tyle zajęty, że ja będę tylko obserwować, a nie będę musiała tutaj siedzieć. Wiadomo, że jeszcze Liwka wchodzi tutaj w grę, ale ją muszę mieć ze sobą z uwagi na wiek. Janek się tutaj świetnie bawi, a ja biorę się, albo bierzemy się razem za składanie kolejnego zestawu.
Mamo, gdzie są nożyczki?
Ten jest z meteorem. Ja rozerwę to, wiesz? To jest meteor, który będziesz musiał uratować.
O ten?
Ta kula to jest meteor, wiesz? Dobra, to się trzyma. Uwaga, Chase! Ratujemy meteor. Zobacz, ta kulka to jest meteor, wiesz? I musimy go uratować. Uwaga, ja Ci pokażę, jak to się robi. Patrz, tutaj musimy to przyczepić, tak położyć. Uwaga, teraz tutaj daj Chase'a. Wow! Uratowane! To teraz musisz sam spróbować. Zobacz, najpierw musisz to doprowadzić z tamtej strony. Ale gdzie meteor? Ja się lepiej odsunę.
O, jak zobacz.
Co to za skoki radości? Dobra, mamy tutaj ostatnie pudełko. Ostatnie pudełko z pieskami. Ile ich jest? Policzymy? 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Otwieramy.
Ruszamy do akcji.
Ruszamy! Te zabawki są na tyle małe, chodzi mi o te poszczególne, nie całe zestawy, że bez problemu możemy je zabrać do dziecięcego plecaka. No i w drogę. Janek teraz tak się bawi w pokoju, że nie odrywa w ogóle rąk od tych nowych zabawek. Wcale mu się nie dziwię, bo chętnie bym się tam jeszcze z nim pobawiła. Liwia tutaj obok zajada sobie jabłuszko, a ja przycisnę ostatnią część pomidorów przez wyciskarkę wolnoobrotową. To już jest naprawdę sama końcówka, ale przede wszystkim tutaj u nas mama w domu, to ona chyba około 100 kg takich pomidorków przeciskała. I zobaczcie, przyniosłam z piwnicy jeden taki sok. Później używamy czegoś takiego do zupy zamiast właśnie przecierów i mamy tutaj tylko i wyłącznie sok z pomidorów, który gotujemy w garnku, dodajemy liść laurowy, ziele angielskie i na 2 litry soku jedna łyżka soli i 2 łyżki cukru. Później to do słoiczków wylewamy gorące, zakręcamy i gotowe. Rewelacja. Janek uwielbia pomidorówkę, a wiem, że w sklepach jest dostępny też makaron z Psim Patrolem, więc często właśnie u nas jest pomidorówka Psi Patrol. Dobra, biorę się za pracę, żegnam się z Wami i do zobaczenia w niedzielę.